Hej, z tej strony Bartek. Witam Cię w drugim materiale z tej serii. Jeśli nie widziałeś jeszcze pierwszego, to warto zobaczyć, bo dzisiaj kontynuujemy. W tym materiale dowiesz się o 7 rzeczach, przez które jesteś nieszczęśliwy. Będzie zahaczało to o temat uważności, którą zakończyliśmy tamten odcinek. Więc jeśli jeszcze go nie widziałeś, u góry masz link, obejrzyj sobie i wróć do tego materiału. A teraz zaczynamy. We wczorajszej ankiecie zadałem Wam pytanie. Pytałem, czy robicie postanowienia noworoczne. Część z Was powiedziała, że to w ogóle bez sensu. I co ciekawe, ma to duży związek z tym, dlaczego jesteście nieszczęśliwi. Osoby, które planują swój nowy rok, robią postanowienia noworoczne lub w ogóle zapisują cele, marzenia, które chcą zrealizować, kierunkują swoje życie i nadają temu właśnie kierunek, skupiają się na rzeczach, które są im potrzebne. Natomiast jeśli tego się nie robi, to takie osoby zwracają uwagę na rzeczy przypadkowe, interesują się rzeczami przypadkowymi, które przytrafiają się w życiu, a na dodatek są bardziej podatne na manipulacje. O tym za chwilę więcej rozwinę za moment, a jeśli chodzi o mnie, to ostatnio wkręciłem się w świetny serial. Nazywa się on Nagi Instynkt Przetrwania na playerze. Zadanie tam w tym serialu mają takie, że nadzy w parach, w trójkach, w grupach, obejrzyjcie sobie, zobaczcie, mają za zadanie przeżyć 40 dni w kompletnej dziczy. Bez ubrań, bez jedzenia, bez wody, bez telefonu, bez niczego. Mają do dyspozycji tylko własne ciało, mapę, maczetę i jedno narzędzie, które mogą ze sobą zabrać. Jedno na osobę. Więc mają potężne zadanie do wykonania, żeby 40 dni przeżyć w obcym miejscu, gdzieś wywiezieni w kompletnej dżungli, w Amazonii albo właśnie w Afryce. Tam są potężne warunki, żeby przeżyć. Zwierzęta nie zawsze są i trzeba sobie z tym wszystkim poradzić. I jak ma się do tego temat naszej uważności? Wyobraź sobie na przykład, że taka osoba wywieziona na to zadanie, na nagi instynkt przetrwania, ma 40 dni na przeżycie i przez większość dnia leży sobie pod chmurkami i ogląda, jak to pięknie chmury sobie lecą, jak tutaj pięknie to niebo wygląda.
Albo wieczorem też przekłada się na bok i podziwia sobie, ale piękne gwiazdy i myśli o kosmosie. No nie, gdyby w ten sposób tak to wyglądało, no to taka osoba bardzo szybko odpadłaby z programu. No chyba że inni by przynosili jej jedzenie, tak by sobie to wszystko poukładała. No ale jeśli byłaby sama, no to ta skupienie uwagi musiałoby pójść w kierunku A. Zrobienia schronienia, B. Rozpalenia ognia, C. Zdobycia pitnej wody i ewentualnie zagotowanie jej, gdyby nie wyglądała na zdatną do picia. I czwarte, D, żeby złapać jedzenie. Albo jakieś owoce, albo zabić jakieś zwierzę. Więc bardzo ważne jest wiedzenie, żeby wiedzieć, w jakim kierunku ty potrzebujesz kierunkować swoją uwagę. Przyszedł czas na 7 kroków, przez które jesteś nieszczęśliwy. Zaczynamy. Pierwszy krok jest taki, że teraz mamy jesień, jak to nagrywam. No, jak będę to wstawiał, no, znaczy jesień, zima. <laughs> Sorry. Jest zima, zaczęło się robić bardzo szybko ciemno, jest ponuro za oknem, mnie też to złapało. Jak robiło się szybko ciemno, spadała bardzo szybko energia, jak tylko się robiło ciemno, no to do spania. I jest poranek. Wstajesz rano do pracy. Wyglądasz za okno i od razu oceniasz pogodę. Patrzysz, o, ale dzisiaj ponuro, ale brzydko, taka zimowa pogoda, czy tam jesienna pogoda, jak to było w zimę. I jeszcze tam wiele epitetów swoich dodajesz, swoje powiedzonka, jaka to jest właśnie pogoda. I nakręcasz się, już spada twoja energia od samego otworzenia oczu i ocenienia pogody. Pamiętaj, pogoda zawsze jest. Nieważne jaka, jej nie jesteśmy w stanie zmienić, to jest czynnik niezależny od nas. Więc zamiast oceniać pogodę, oceń swój stan samopoczucia, jak się dzisiaj czujesz. Na to masz większy wpływ. Masz wpływ na to, jak się czujesz. Nie masz wpływu na pogodę, ale masz wpływ na to, jak się czujesz. Więc to jest pierwszy krok. Jeśli to zmienisz, już możesz być o ten jeden krok bliżej do szczęśliwego życia. Drugi krok, dlaczego jesteś nieszczęśliwy? Mówiliśmy już o tym w kolejnych nagraniach, teraz będą takie 3 punkty, o których już wspominaliśmy. Tylko tak dla przypomnienia. Możesz być nieszczęśliwy dlatego, że chodzisz do pracy, która wywołuje u ciebie złość, smutek, awersję do ludzi, których tam spotykasz, do szefa, więc Jakieś nagromadzone problemy, wyzwania, kłótnie, niewyjaśnione sprawy, jeśli chodzą gdzieś za tobą i ciążą ci bardzo mocno, masz taki duży ten bagaż doświadczeń, ten plecak i jeszcze bardzo mało rzeczy z niego wyrzuciłeś, więc już się uginasz po prostu pod nim i nie możesz go udźwignąć, to może czas najwyższy, aby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, za swoje myśli, emocje, czyny, słowa, nawyki, to jak się zachowujesz i wziąć właśnie tą odpowiedzialność za to wszystko i zacząć zmieniać swoje otoczenie. Może naprawiać te rzeczy, albo pożegnać się z pewnymi osobami i dać szansę przyjść nowym. Więc punkt drugi, weź odpowiedzialność. Krok trzeci, z którego powodu możesz być nieszczęśliwy. Jesteś impulsywny za kierownicą, stwarzasz zagrożenie, jeździsz szybko, albo właśnie powoli, flegmatycznie, ale i tak stwarzasz zagrożenie dla innych uczestników na ruchu drogowym. Krzyczysz, trąbisz, wcinasz się. Tak jak wspominałem w poprzednim nagraniu, jeśli go nie widziałeś jeszcze, to warto zobaczyć po zakończeniu tego nagrania. Wcinasz się dla innych gdzieś tam przez buspas albo miejsce niewyznaczone do poruszania się, zakreskowane na jezdni i jesteś taki, ja to mogę wszystko, tutaj nie będziecie jeździć przede mną, ja będę jeździł zawsze pierwszy i gdzieś się tam wepchnę, wetnę. Takie postawy to są, znaczy może nie takie, ale takie postawy pełne dumy blokują rozwój. Jeśli tak się zachowujesz, uważasz się za lepszego od innych, no to takie postawy blokują rozwój. Sprawdź, czy tak nie masz. I kolejny krok to będzie czwarty. Masz częste kłótnie z partnerem, z partnerką. To już może być spowodowane właśnie długimi etapami czasu, kiedy nie zostawały rozwiązywane konflikty, jesteś zdenerwowany właśnie ze swojej pracy, niezadowolony z ogólnej sytuacji życiowej. Nie rozmawiacie za dużo ze sobą, ten dystans między wami się pojawił i nie ma bliskości, uczuć, rozmowy, nie ma zbudowanej więzi, zaufania, więc czujesz się samotny. Czujesz się samotny, niekochany i to może być duży, bardzo duży czwarty powód, dlaczego jesteś nieszczęśliwy. Trzy ostatnie kroki, dlaczego jesteś nieszczęśliwy, czyli piąty, szósty i siódmy. Są to chyba moje ulubione kroki, bo jakieś 3 lata temu byłem tak w to zafiksowany, że Nie dało się ze mną rozmawiać. W ogóle, kompletnie nic. Nie podchodź bez kija, naprawdę. Byłem tak ukierunkowany tylko w tym kierunku, <clears throat> co myślałem, za słuszny, że no nie dało się ze mną rozmawiać. Kompletnie. No nic. No jak gadać, jak ze ścianą po prostu. Więc <laughs> bardzo, jeśli już ci mówię, nie możesz się doczekać pewnie, co to jest, co to są za trzy sytuacje. Są powiązane ze sobą bardzo, bardzo mocno, więc jeśli jesteś fanem polityki i masz mocno określone zdanie na tym temacie w jakimś kierunku i bardzo mocno je wyrażasz, chcesz osoby przekonać do swojego zdania, to proszę cię, błagam, przestań to robić, bo robisz sobie tylko wrogów, a nie budujesz trwałych więzi, współprac, przyjaźni. Lepiej mieć swoje zdanie i trzymać się go, niż starać się cały świat zbawić i zarazić tą jakże super wspaniałą ideą. <laughs> Ideą i myślą. A pewnie wiesz, myśli są subiektywne, więc wchodząc konkretnie. Piąty krok to jest patrzenie na to, co robi rząd. Czyli jeśli patrzysz, to pewnie oglądasz media społecznościowe albo telewizję oglądasz i marnujesz swój czas, swoją uwagę na to, aby to przeglądać, aby rozmawiać na ten temat z innymi ludźmi, nakręcasz się, nakręcają się twoje negatywne myśli dalej, więc nie ma co, lepiej wziąć i poczytać książkę, niż marnować czas na takie rzeczy, bo tak naprawdę nie wnosi to nic wartościowego do twojego życia, a świata w ten sposób nie zmienisz. To był krok piąty. Krok szósty, no to dodałem tutaj jakby wkręcanie się w sprawy polityczne, to co robi Europa, to co robi świat, Ameryka i tak dalej, też wkręcanie się w to, jest to jeszcze większa paczka informacji, którą trzeba przyswoić, połączyć tyle faktów, tyle kropek. Już być może jesteś ekspertem, być może jesteś specjalistą w tej branży, więc proszę cię, jak najszybciej przestań i uciekaj z tego, póki jeszcze możesz, póki jeszcze masz kobietę, dziewczynę, osobę, z którą możesz porozmawiać. No, może będziesz miał jeszcze tych swoich fanatyków, osoby takich jak ty, które też lubią te tematy polityczne, ale te wartościowe, bliskie, znaczące, bardzo wartościowe relacje mogą z tego powodu bardzo ucierpieć. No, szczególnie też te relacje rodzinne gdzieś przy stole. No więc warto się nad tym zastanowić i zamiast śledzić scenę polityczną na świecie, warto zadbać o swoje zdrowie, zrobić kilka pompek, ćwiczenia jakieś w domu, pójść na spacer albo chwilę nawet się przebiec. To będzie o wiele lepiej skutkowało.
Dotarliśmy do samego końca. Siódmy powód, przez który jesteś nieszczęśliwy. Koronny temat, dosłownie koronny. <laughs> Tak jak teraz mamy temat wojenny, wcześniej był temat wirusa. Więc jest to temat, który nie tylko absorbuje dużą część twojej uwagi, uwaga, może wyjaśnię na sam koniec filmu, czym jest uwaga. Uwaga to jest zainwestowanie w coś swojego czasu i energii. I w tym kierunku kierunkujemy swój czas, swoją energię, w tym kierunku co śledzimy, co obserwujemy. Na ten moment dużo się mówi na temat wojny, może już tak naprawdę mniej, ja tego nawet nie śledzę, jeśli tylko mogę, a jak ktoś w pracy czy w domu zaczyna mi o tym mówić, to ja jasno wyznaczam granice, mówię nie, dzięki, ja nie chcę o tym słuchać, nie interesuje mnie to, bo wiem, jak jest to duża manipulacja. Tak naprawdę każdy z tych obozów ma inną narrację, inną ma atakujący, inną ma broniący, inną mamy my jako państwo, które jest graniczące i tak naprawdę pod tą linią ataku, <laughs> że tak powiem. Każdy ma inną narrację i każdy kraj ma inną narrację, każde media też jakby mają inny charakter tego komunikatu, więc to jest potężna manipulacja i proszę, nie dajmy się w to wciągnąć, bo to jest duży absorbent naszej uwagi, czasu, energii życiowej, którą możemy poświęcić na. Jeśli ty właśnie masz duże swoje plany, ambicje, marzenia, duże plany, ambicje, marzenia też mają osoby, które idą do programu Nagi Instynkt Przetrwania i chcą 40 dni przetrwać na pustyni, na pustkowiu, w dżungli, w trudnych warunkach. Oni mają naprawdę duże zadanie do wykonania, więc tą swoją uwagę muszą skierować w kierunku jedzenia, schronienia, ognia, wody. No i jakoś już dadzą radę do końca. Więc zastanów się, czy ty skupiasz uwagę na którymś z tych 7 kroków, może na którymś zbyt mocno. Warto się nad tym chwilę zastanowić, zatrzymać, pooddychać chwilę, zastanowić się, czy rzeczywiście mogę mieć z tym jakiś problem, jakieś wyzwanie, za bardzo wkręcać się w pewne rzeczy. I drugie pytanie możesz sobie zadać, czego nie doceniam w tym życiu, na co nie przeznaczam wystarczającą ilość uwagi, jakie mam swoje plany, marzenia do zrealizowania i jak życie nie lubi pustki.
To może już znasz. Jeśli nie, no to mówię, życie nie lubi pustki. Jeśli chcesz pożegnać się z jakąś z tych rzeczy, no to możesz ją zamienić na realizację swojego planu, swojego marzenia, aby każdego dnia, tak jak śledzisz te informacje ze świata, albo oceniasz pogodę, albo kłócisz się ze swoim szefem, no to wyjaśnij z nim tą sprawę, kiedy nie będzie już konfliktów, kiedy będziesz miał sobie z tym radzić, idź w stronę swoich marzeń, otworzenia swojego biznesu, budowy swojego domu, wyjazdu na wakacje, czy czegokolwiek pragniesz. Dziękuję Ci za ten materiał. Widzimy się już niedługo, a jutro pewnie kolejne informacje, kolejne story. Więc do zobaczenia w internecie, a 12 stycznia live, w którym rozpocznie się przedsprzedaż mojego kursu, na który Cię serdecznie zapraszam. Jeśli Ty też popadasz w takie nakręcające się destrukcyjne myśli, no to jest to idealny produkt dla Ciebie. Jeśli jeszcze zastanawiasz się nad zakupem, to możesz napisać do mnie. Jeśli jesteś zdecydowany, to napisz: Bartek chce kupić, wysyłam Ci link i kupujesz. Albo zapraszam Cię właśnie 12 stycznia na live, gdzie powiem Ci same mięso, szczegółowe informacje na temat tego kursu, ile kosztuje, co w nim jest, jak go dostać, więc zapraszam serdecznie. 12 stycznia, czwartek, godzina 18. Hej!